Czy wiecie, że sytuacje konfliktowe, czyli wszelkiego rodzaju ostre dyskusje, spory, podczas których obecna jest agresja i podczas których pojawia się poczucie zagrożenia na zajmowanym przez nas y, terytorium, y, są zapalnikami, czyli tak zwanymi predyktorami do tego, aby wywołać zapalenie oskrzeli? Jeśli chcecie lepiej zrozumieć swoje emocje, dołączcie do mnie dzisiaj i dowiedzcie się, jak to zrobić. Witam Was serdecznie, ja nazywam się Katarzyna Jedlińska i jestem psychologiem, psychoterapeutą w Klinika Zdrowia Ohana. Swoją klinikę nazwałam Ohana, ponieważ Ohana z hawajskiego oznacza ród, rodzinę. Na co dzień, aby nieść Wam skuteczną pomoc w swojej pracy, posługuję się wiedzą z zakresu wielu dziedzin nauki. Jest to między innymi klasyczna psychologia zdrowia, psychoterapia, psychobiologia, psychogenealogia. Uwielbiam szczególnie tę ostatnią dyscyplinę, gdyż jest ona takim narzędziem terapeutycznym, które pozwala sięgnąć głębiej, pozwala dotrzeć do przyczyn Waszych chorób. Psychogenealogia jest jeszcze słabo znaną ym, nauką o historii naszych przodków, o ich przekazach, o tym, jak ta historia wpływa na nasze życie. Na co dzień pracując z Wami skupiamy się szczególnie na uwolnieniu z Waszej psychiki wszelkiego rodzaju lęków, myśli depresyjnych, stresujących doświadczeń, które niewątpliwie mają wpływ na stan Waszego zdrowia. Nie bez znaczenia będzie tutaj połączenie tego wszystkiego z Waszą rodzinną historią, z panującymi w Waszych rodzinach wzorcami, przekonaniami. Kochani, więcej informacji o mnie znajdziecie na klinika ohana kropka p l. Pamiętajcie proszę również, aby zasubskrybować mój kanał i nacisnąć na pasku powiadomień dzwoneczek, co pozwoli Wam być na bieżąco ze wszystkimi moimi najlepszymi przekazami dla Was. Jak to możliwe, że Kiedy będziemy prowadzili agresywną dyskusję, kiedy pokłócimy się z członkami naszej rodziny lub kiedy dojdzie do ostrej wymiany zdań w sferze zawodowej, czyli na przykład ym, kiedy będziemy mieli spotkanie z naszym szefem albo kiedy będziemy mieli spotkanie z naszymi y, współpracownikami, na którym ktoś będzie musiał coś z kimś ustalić, ale te ustalenia będą przebiegały w ferworze tak zwanej zatrutej atmosfery, to wówczas nasz mózg, aby tą atmosferę oczyścić, wywoła zapalenie oskrzeli. Kiedy trudno nam będzie się porozumieć i w sytuacji, kiedy mimo wszystko poczujemy się zagrożeni na zajmowanym przez siebie terenie, a przy tym zaczniemy odczuwać emocje takie jak poczucie winy, żal, urazę i nie wyrazimy swoich emocji, tylko na domiar złego będziemy je w sobie dusić, to wówczas nasz mózg, rozładowując taką zatrutą relację, zatrute środowisko, wywoła zapalenie oskrzeli. Wobec czego warto jest, abyśmy zdawali sobie sprawę, że zapalenie oskrzeli to nie tylko unoszące się w powietrzu wirusy, ale poprzez fakt, że na stan naszego zdrowia wpływa wiele czynników, to proszę, abyście również wzięli pod uwagę, że na stan naszego zdrowia wpływają przeżywane przez nas emocje. Dzisiaj opowiem Wam, na jakie sytuacje szczególnie należy zwrócić y, uwagę i jakie w związku z tym rozwiązać y, biologiczne konflikty, aby z sukcesem cieszyć się zdrowiem. Kochani, powietrze, którym oddychamy, łączy nas wszystkich ze sobą, bez względu na to, czy my tego chcemy, czy nie. Oddychanie jest procesem wymiany, jest to dawanie i branie. Kiedy robimy wdech, dotleniamy wówczas nasze komórki, a z wydechem wydalamy z naszego y, organizmu dwutlenek węgla. Wobec czego, kiedy nie możemy złapać oddechu, albo kiedy nasze dzieci mają problem ze złapaniem oddechu, yy, czyli nie możemy swobodnie oddychać, wówczas warto jest poruszyć temat wolności i y, ograniczeń. Pamiętajcie proszę, że nasze życie rozpoczynamy od pierwszego oddechu i poprzez oddech je Kończymy. Wraz z tym pierwszym oddechem wchodzimy w świat zewnętrzny, tracimy symbiotyczną jedność z naszą mamą, czyli stajemy się wolni, stajemy się niezależni, stajemy się samodzielni. Wobec czego, jeżeli mamy problem z oddychaniem, poszukujemy, co takiego w sferze wolności nas ogranicza. Zanim przejdziemy do konfliktów osób dorosłych, rozpocznę naszą wspólną podróż od omówienia tak zwanego okresu projektu celu. Okres projekt cel rozpoczyna się dziewięć miesięcy przed naszym urodzeniem, trwa przez dziewięć miesięcy ciąży, aż do pierwszego roku naszego życia. Pamiętajmy również o tym, że w tym okresie, ale też w okresie dziecięcym, jeżeli dzieci bardzo często przejawiają konflikty zapalenia oskrzeli, mogą być one bardzo powiązane z emocjami, które przeżywają rodzice, szczególnie mama, i w takim wypadku y, warto skorzystać tak z, z tak zwanej mocy szeptanek. O szeptankach być może wspomnę przy okazji innej produkcji. A więc wracając do samego początku naszego jestestwa na tym świecie, będzie niewątpliwie nasze życie wewnątrzmaciczne. Już w tym życiu wewnątrzmacicznym z poziomu biologii jesteśmy w stanie rozpoznać dwa rodzaje terytorium. Pierwsze terytorium, na którym przełomową kwestią będzie istnienie, jest terytorium, na którym rozwija się embrion podczas naszego życia płodowego. Będzie tutaj wydźwięk konfliktu, czy ja tak naprawdę mam prawo istnieć, czyli kiedy mama w okresie od jednego, od urodzenia, tak, od zero, od punktu zero, od zapłodnienia do okresu trzeciego miesiąca y, życia y, właśnie y, zarodka będzie rozważała aborcję, to wówczas takie dziecko może mieć predyspozycję do zapalenia oskrzeli, ponieważ one będzie wciąż zastanawiało się, czy ja mam prawo istnieć. Będzie przeżywało tak zwane konflikty egzystencjonalne i w wyniku ich no, będziemy mieli te fizyczne symptomy, wobec czego ważne jest, abyśmy zadali mamie pytanie w przypadku częstych zapaleń oskrzeli u dziecka, co takiego działo się w pierwszych trzech miesiącach ciąży. Czy czasem nie było tak, że mama nosiła się z zamiarem usunięcia dziecka? Kolejne terytorium, które dotyczy okresu płodowego, ale będziemy tutaj już mieli na myśli ten okres powyżej trzeciego miesiąca życia, będzie to tak zwane terytorium życia, czyli będziemy mówili w tym okresie o tak zwanym życiu, prosperowaniu, cieszeniu się życiem. I teraz, jeżeli mama, będąc powyżej trzeciego miesiąca ciąży, usłyszy na przykład od lekarza, że ciąża jest zagrożona, to wówczas dziecko może odczuć taki konflikt, nie wiem, czy ja żyję, tak? Bo ciąża jest zagrożona, dziecko może ze strachu sparaliżować lęk, ono może w pewnym stopniu zamrozić się w kobiecym łonie, oczywiście na mikroskopijne sekundy, niemniej jednak powodują one dosyć znaczące zmiany emocjonalne w późniejszym właśnie życiu i prosperowaniu i u takich dzieci może wykształcić się tak zwany pierwotny lęk przed uduszeniem. Wobec czego, jeżeli zapalenie oskrzeli stanowi Twoją codzienność albo codzienność Twoich dzieci od niepamiętnych czasów, ważne jest, aby sięgnąć właśnie do traumy porodowej. Być może tam albo w transmisji pokoleniowej należy szukać rozwiązania. Być może były y, jakieś porody kleszczowe, jakieś dziecko utknęło w kanale rodnym, y, mogło odwrócić się y, nie w tą stronę główką podczas porodu, także moż, mogło tam występować bardzo duża y, ilość y, konfliktów. Czy zauważyliście, że kiedy ktoś podchodzi do nas zbyt blisko, to my podświadomie zaczynamy się dusić, zaczyna nam brakować powietrza, nie jesteśmy w stanie oddychać tym samym powietrzem z osobą, która nas denerwuje, która nas wkurza.
W tym tak zwanym powietrznym terytorium, które przyszło nam z kimś y, dzielić. Konieczne jest, chcąc nie chcąc, posiadanie pewnej odrębnej przestrzeni. Przestrzeni tylko dla nas samych, tak abyśmy mogli swobodnie y, oddychać. I w sytuacji, kiedy ta nasza przestrzeń zostanie naruszona, kiedy pojawi się w niej tak zwany nieproszony y, gość, wówczas y, od razu za tym pojawia się tak zwany konflikt związany z zagrożeniem na terytorium. Co ważne, konflikt ten może pojawić się również wtedy, kiedy wróg jeszcze nie zaatakował. My możemy tylko odczuwać potencjalne niebezpieczeństwo, ale kiedy będziemy to robili na tyle intensywnie, że będziemy mieli poczucie, że jakieś niebezpieczeństwo wisi w powietrzu, czyli zagraża naszemu związkowi, zagraża naszej pracy, zagraża naszej rodzinie, to w rezultacie przeżywanych odczuć może u nas pojawić się zapalenie oskrzeli. Pamiętajcie, że nasz mózg nie odróżnia tego, co jest rzeczywiste, od wyobrażonego, wobec czego jeśli będzie on nawet symboliczny, wirtualny, bo pojawi się w postaci naszych myśli, ale jeżeli odczujemy go jako rzeczywisty, prawdziwy, wówczas jest bardzo prawdopodobne, że wspomniane symptomy pojawią się w naszym ciele. Konflikty, które szczególnie oddziałują na nasze oskrzela, będą związane, tak jak wcześniej powiedziałam, z terytorium, będą dotyczyły kłótni, krytyki, dyskusji, sporów, zaognionej atmosferze w rodzinie, ze współpracownikami, w każdej sytuacji, wtedy, gdy będziemy musieli coś z kimś ustalić, współpracować i jest tutaj mowa o wszelkich objawach, przejawach agresji, o poczuciu bycia zagrożonym w obrębie zajmowanego przez siebie terytorium. Osoby, które będą wchodziły w taki konflikt na poziomie emocjonalnym, będą odczuwały trudności z powodu poczucia winy, żalu, urazy, będą często dusiły to w sobie, a także będą związane z podporządkowaniem się poleceniu. Obecny spór, który nie wiąże się z silnym lękiem, czyli na przykład nie mogę spotkać się z koleżanką, bo mąż mi nie pozwala. Do zapalenia oskrzeli dojdzie również wtedy, kiedy będziemy przeżywali konflikt tak zwany, co ludzie powiedzą, czyli ta część konfliktu będzie wiązała się z zagrożeniem na terytorium ukrytym albo odległym, ale również albo obawą przed ograniczeniami i przed przeszkodami w rozwoju na danym terytorium. Zabierasz mi powietrze, co będzie oznaczało, że ja nie mam przestrzeni na swoje, na swoje powietrze, na swoje terytorium i pamiętajcie, że mózg w takich przypadkach będzie rozwiązywał konflikt, oczyszczając naszą y, międzyludzką relację, wywołując zapalenie oskrzeli. W przypadku zapalenia oskrzeli będą tutaj wszelkie konflikty, obawy lęku o swoje terytorium, o rewir związany z domem, z zawodem, z partnerem, w pracy, kiedy będziemy mieli poczucie, że nie podołamy swoim zadaniom, kiedy będziemy mieli poczucie, że stracimy swoje stanowisko, kiedy będzie strach o rewir, konflikt, groźby utraty terytorium, zagrożenia terytorium, niepodołanie swoim zadaniom, kłótnia lub przekroczenie granic z sąsiadami, niebezpieczeństwo będzie wyczuwalne, wietrzone albo wkrótce przewidywalne w postaci konfliktu. Czuję, że moje granica, granice lada chwila zostaną naruszone. Pamiętajcie również, że zapalenie oskrzeli często zaczyna się, kiedy ludzie się przepracowują, źle znoszą długie okresy stresu. Nasilenie konfliktu będzie determinowało nasilenie, czyli powagę choroby, która w jego wyniku się pojawia. Przewlekłe zapalenie oskrzeli będzie występowało wtedy, kiedy pojawi się silny strach przed brakiem powietrza. Pamiętajcie, że wszystko to, co zwykliśmy nazywać chorobą, zawsze ma swój biologiczny sens. W fazie końcowej konfliktu będzie dochodziło właśnie do odbudowy nabłonka płaskiego oskrzeli, czyli będzie wydzielał się śluzg, pojawi się obrzęk, pojawi się stan zapalny i namnażanie komórek. I zapalenie oskrzeli często bardzo zaczyna się po długim okresie konfliktu, jaki przeżyłeś, przeżyłaś ty sam, ty, ty sama, a osoba, w stosunku do której pojawiło się wiele żalu, wiele złości, wiele gniewu, ale też y, poczucia winy.
I nie pozwalając sobie odkrywać emocji, natomiast tłumiąc je, wspierasz swój wzorzec autoagresji. Emocje silnie związane z zapaleniem oskrzeli to żal, uraza. Wyzwaniem w tego przypadku w wydarzeniu jest y, przebaczenie. Wydaje Ci się, że przebaczenie komuś oznaczałoby, że jesteś słaby, słaba. Nic bardziej mylnego. W przebaczeniu odnajdziesz swoje dobre samopoczucie i zdrowie. Zapewniam Cię, że gdy tylko nauczysz się nazywać głębokie swoje uczucia yy, i zaczniesz je yy, właśnie przeżywać, wyrażać, nawet w tych sytuacjach, które są stricte dla Ciebie bardzo trudne, i zaczniesz właśnie je werbalizować na zewnątrz, jestem przekonana, że będziesz mógł uniknąć wiele chorób. Wszystko, o czym wspomniałam, to istotne konflikty biologiczne w lepszym rozumieniu zapalenia oskrzeli. Jeżeli zaczniesz świadomie uwalniać swoje emocjonalne problemy, zaczniesz, znajdziesz się na drodze nie tylko do sukcesu, ale i do zdrowia y, psychicznego. Pamiętaj, że to Ty podążasz do zdrowia, ja tylko nadaję kierunek. Jestem pewna, że dużo się nauczyłeś podczas dzisiejszego spotkania. Zapraszam Cię, abyś podzielił się tym nagraniem, a także zapraszam Cię do odwiedzenia mnie na klinika ohana kropka p l. Poznajmy się. Chciałabym wiedzieć, co myślisz na temat kręconych przeze mnie filmików, a także proszę Cię o zadawanie pytań, na które z chęcią odpowiem. Być może Twoje pytania pomogą innej osobie, także nie krępuj się i pytaj o te zagadnienia, które są dla Ciebie ważne. Z miłością, Twoja najlepsza terapeutka, Ohana.